Czy zauważyliście, że żelazne i złote płyty naciskowe nie są nazywane żelaznymi ani złotymi? Każda inna płyta naciskowa jest nazwana od tego, z czego jest zrobiona, z wyjątkiem tych dwóch. To dlatego, że posiadają unikalną cechę, która jest naprawdę przydatna. Emitują sygnał redstone o sile w oparciu o liczbę bytów na płytce. Jest to mega mocne, ponieważ zlicza również przedmioty, więc jeśli gracz na niej stanie, wyemituje sygnał o sile równej jeden. Ale im więcej przedmiotów na nią rzucisz, tym silniejszy będzie sygnał. Więc jeśli umieścisz tę płytę naciskową przed swoimi drzwiami, inni gracze pomyślą, że służy ona tylko do otwierania drzwi, a ty, gdy rzucisz określoną liczbę przedmiotów na płytę naciskową, otworzą się tajne drzwi do twojej ukrytej skrytki. Dzięki pewnej sztuczce możesz przejść przez ten obraz tylko z jednej strony. Każdy zna tę tajną kryjówkę chowającą się za obrazami w Minecrafcie i wali głową w każdy malunek, który widzi, aby się do niej dostać. Jednak z tego obrazu możesz jedynie wyjść, ale wejście do niego jest dosłownie niemożliwe, co czyni go idealnym wyjściem z twojej tajnej bazy. Wszystko, co musisz zrobić, to wykopać dziurę na dwa bloki i położyć płytę na górze. Zapewne wiesz, że kucając możesz się przez taką szczelinę przecisnąć, ale nie przejdziesz przez nią podczas skakania, nawet gdy kucasz. Oznacza to, że musisz po prostu ogarnąć sobie wbite do tajnej skrytki, a wyjście z niej masz już załatwione. Czy zauważyliście, że kamienne schody wyglądają dokładnie tak samo jak kamień, gdy są ustawione tyłem? Jest to naprawdę przydatne, ponieważ w przeciwieństwie do bloków kamienne schody mogą być nasiąknięte wodą, a jeśli umieścisz je tyłem w ścianie, woda nigdy nie wypłynie. Kiedy zalejesz wodą blok naprzeciwko detektora, wyśle on sygnał redstone. Wiedząc to, możesz stworzyć swoją bazę wewnątrz góry, gdzie podłoga i ściany będą od razu kamienne. Następnie możesz ukryć schody wewnątrz ściany i zrobić mechanizm redstone z detektorem. Gdy zalejesz wodą schody, wyśle on sygnał, który otworzy twoje tajne pomieszczenie, o którym nikt nie wie. Jeśli kiedykolwiek używaliście rusztowania, prawdopodobnie zdaliście sobie sprawę, że może on być naprawdę przydatny nie tylko podczas budowania. W przeciwieństwie do większości bloków możesz przejść przez rusztowanie. I chociaż możesz również przechodzić przez wiele innych bloków, to rusztowanie jest inne, ponieważ możesz na nim stanąć tak jak na każdym innym normalnym bloku. Jeśli chcesz przejść przez niego od góry, wystarczy, że będziesz kucać. Chociaż ciężko użyć go jako tajnego wejścia do swojej bazy, bo niełatwo go ukryć w jakiś naturalny sposób, ale sprawdzi się wszędzie tam, gdzie jest śnieg. Jeśli położysz trochę sypkiego śniegu na ziemi, ludzie albo będą po nim chodzić w skórzanych butach, albo wpadną w panikę, próbując się wydostać, więc nigdy nie pomyślą o kucaniu, aby wejść do twojej tajnej bazy. Zauważyliście, że szafa grająca emituje sygnał redstone, kiedy odtwarzacie płytę muzyczną? Zawsze emitują sygnał o sile równej piętnaście, ale jeśli używasz komparatora, to wszystko się zmienia i szafa grająca staje się naprawdę przydatna. Z komparatorem siła sygnału redstone zmienia się w zależności od tego, jaka płyta jest odtwarzana. Dyski, które dropią z creeperów, emitują słabszy sygnał, podczas gdy trudniejsze do zdobycia dyski, takie jak te z komnat prób lub pradawnego miasta, emitują silniejszy sygnał. Więc jeśli umieścisz szafę grającą w swojej bazie, inni gracze pomyślą, że używasz jej tylko do słuchania muzyki, ale możesz pobawić się trochę redstone'em i kiedy odtworzysz konkretny rzadki dysk, otworzą się drzwi do twojej tajnej kryjówki. Czasami na twoim świecie znajdziesz taki wodospad lawy. Możesz zniszczyć bloki za nim i postawić beczkę, aby stworzyć sekretny schowek. Ale jeszcze lepszym sposobem jest zablokowanie źródła lawy. Zrobienie dziury w tym miejscu, a następnie stworzenie tajnej bazy. Potem zostawiasz jedną kratkę, kładziesz schody na górze, następnie kładziesz jakikolwiek blok za tą dziurą, a przy tym bloku umieść po obu stronach trapdory.
Na zewnątrz musisz postawić tory i wagonik, który musisz dopchnąć do samego końca. Po tym wszystkim z powrotem odpalasz lawę i znowu totalnie nic nie widać z zewnątrz. Ale ty wiesz, że klikając prawym przyciskiem myszy wchodzisz do swojej całkowicie ukrytej bazy. A jak z niej wyjść? Jesz sobie owocka z endu i to wszystko. Ciasto jest jednym z najlepszych bloków w grze, ale na pewno nie wiesz dlaczego. To jedyne jedzenie w grze, które można umieścić na bloku, co może być niekiedy denerwujące, gdy potrzebujesz nagle coś zjeść, ale ciasto jest naprawdę przydatne z wielu różnych powodów. Przede wszystkim ciasto będzie emitować różne moce sygnału redstone'a, w zależności od tego, ile kawałków ciasta pozostało. Można go użyć jako wejścia do twojej tajnej bazy lub możesz go użyć do aktywacji pułapki na swoich znajomych. Ciasto może być również przydatne podczas jazdy konnej. Kiedy zjesz kawałek ciasta, zostaje wystarczająco dużo miejsca, abyś mógł stanąć na innym cieście pod spodem. Jeśli ułożysz ciasta jedno na drugim w takiego kombinacji, możesz zrobić schody, na których możesz naprawdę szybko się poruszać za pomocą konia. Zmiana, która została wprowadzona cztery lata temu, pozwoliła nam tworzyć najbardziej ukryte bazy w historii. Najprościej, jak twoja baza może zostać znaleziona, to gdy ktoś zobaczy twój nick przez ścianę, bo przecież nie możesz kucać całą wieczność. Ale nazwa gracza nie jest widoczna cały czas, bo jeżeli oddalisz się o sześćdziesiąt cztery bloki, to nick gracza znika. Prawdopodobnie jest to taka ilość bloków, ponieważ jest to odległość od poziomu wody do bedrocka, dlatego możesz zawsze zobaczyć ludzi w jaskiniach. Ale po wersji jeden przecinek osiemnaście poziom zero to nie jest już bedrock, teraz na poziomie minus sześćdziesiąt cztery pojawia się ostateczna granica. To oznacza, że gdy stworzysz bazę na poziomie występowania bedrocka, nikt na powierzchni nie będzie w stanie dostrzec twojego niku. Jedynie wchodząc do jaskini ktoś cię może zobaczyć, dlatego proponuję udać się na sam środek oceanu, by stworzyć tam swoją tajną bazę, bo przecież nikt nie będzie latać po jaskiniach w takim miejscu. Czy kiedykolwiek zauważyliście, że spód stołu rzemieślniczego to po prostu tekstura dębowej deski? Raczej nie jest to super przydatne, no chyba że akurat chcesz go sprytnie ukryć. Ale jest inny blok, który też świetnie się maskuje. Pulpit. Pulpit może wysyłać sygnał redstone przez komparator, a jego siła zależy od strony otwartej książki. Jeśli więc masz dach z dębowych desek i zamaskujesz jedną z nich jako pulpit, możesz stworzyć tajny mechanizm, który po przejściu do odpowiedniej strony w książce otworzy ukryty pokój. Jedną z najbardziej ukrytych baz możesz stworzyć za pomocą rzeczy, która pojawia się na każdym świecie w Minecraft. Jest to lawa. Lawa jest unikatowa, ponieważ możesz przez nią przechodzić, ale nie możesz nic przez nią zobaczyć, a dotknięcie jej sprawi, że zaczniesz się palić, aż finalnie padniesz. Jednak gdy umieścisz tabliczkę, a pod nią postawisz wodę, to wtedy bardzo szybko możesz dostać się do swojej tajnej bazy. Ale wbieganie w jakieś randomowe jeziorko z lawą może być trochę podejrzane, więc jeśli znajdziesz jakiegoś dużego otwartego cave'a, to będziesz mógł stworzyć sobie bunkier pod lawą w takiej jaskini tuż przy bedrocku. Dzięki temu będziesz mógł bardzo szybko wskoczyć do swojej bazy, a zarazem będziesz na bardzo niskim poziomie, bo aż przy bedrocku, więc nikt cię nie znajdzie. Wietrzna kula ma ukrytą cechę, o której prawie nikt nie mówi. Większość wie, że możesz rzucać nią wokół mobów albo siebie, ale możesz też aktywować przedmioty. I wszystko, co normalnie aktywujesz ręką, na przykład dźwignie, przyciski czy drzwi, zostaje aktywowane w momencie uderzenia wietrzną kulą. Najlepsze jest to, że działa to również przez ściany. Oznacza to, że możesz włączać ukryte mechanizmy z drugiej strony ściany.
Możesz stworzyć bardzo sekretną bazę używając spadkolistów, ale pierwsze co, to musisz znaleźć bujne jaskinie. Najlepiej, aby był to otwarty cave, żebyś mógł jak najszybciej do niego wpaść. Następnie musisz znaleźć spadkoliścia, który ma za sobą jakikolwiek blok. Jeżeli staniesz dłuższy czas na spadkoliściu, zacznie on opadać, aż w końcu wlecisz na jego poziom, a po czasie on wróci do swojego pierwotnego stanu, dzięki czemu zaczniesz pływać w wodzie. Teraz wystarczy rozwalić kilka bloków przed sobą i dzięki temu stworzysz wejście do twojej tajnej bazy, do której możesz jedynie wpłynąć. Jest ona bardzo ciężka do znalezienia, ponieważ w takiej jaskini znajduje się bardzo dużo owych liści, a jedynie jak możesz do niej wejść, to stając na jednym bloku. Czy wiesz, że w Minecrafcie możesz przechodzić przez podłogi? Wystarczy, że użyjesz shulkera skierowanego do góry jako podłogi. Jeśli nad nim znajduje się klapa na wysokości dwóch kratek, wystarczy ją zamknąć, następnie podejść do shulkera i go otworzyć, dzięki czemu postać spadnie przez niego prosto w dół. Ale jak to wykorzystać? Przecież shulker na podłodze wygląda trochę podejrzanie. Jeżeli przykryjesz go warstwą śniegu, będziesz mógł wciąż go otworzyć. Dzięki temu, jeśli użyjesz białego shulkera, będzie on prawie niewidoczny, tworząc tajne wejście do ukrytej bazy. Wszyscy przez to przechodziliśmy. Kiedy drewniany pięcioletni laptop ledwo wyciągał dziesięć F P S ów, wchodziło się w ustawienia i upewniało się, że grafika jest ustawiona na szybką. To ustawienie zmienia kilka rzeczy, ale najważniejsze jest to, że liście stają się nieprzezroczyste zamiast półprzezroczystych. A to oznacza, że możesz za nimi ukryć skrzynie, tajne wejścia, a nawet całe bazy, ale tylko pod warunkiem, że wiesz, że inni gracze na serwerze również używają szybkiej grafiki. Więc jeśli masz stary laptop, może lepiej przyjrzyj się podejrzanej kępie liści. Jeśli spodobały Ci się ciekawostki, nie zapomnij zostawić łapki w górę, suba i komentarza, bo bardzo pomaga to w rozwoju kanału. Liczę, że wykorzystacie te tajne bazy, aby wasi znajomi nigdy ich nie znaleźli.